Rośnie tylko w tej części kraju, wysoko w górach, i to jest spiralny aloes. Jeżeli się układają tak jak ten liście według wskazówek zegara, jest to rodzaj męski. Jest żeński, dokładnie taki sam, gdzie liście odwracają się w drugą stronę. Starszy wioski w dawnych czasach tak wyglądał.
Makumba.
Miał przykrycie ze skóry, nakrycie głowy. Tylko starszy wioski, szef. Miał coś do odganiania much. Również służyło jako broń. Było tu ostrze, zatrute najczęściej jadem węży lub jadowitych żab. Skaleczył cię, śmiertelne skaleczenie.
Spoczywać w spokoju.
Tarcza służyła tylko do ozdoby. Śmiesznie wyglądająca, malutka, to nie był wojowniczy szczep. Włócznie też śmiesznie zrobione, bo tylko do polowania i oczywiście w zasięgu rzutu, potem bezbronny. Także jak widzicie, źle zorganizowani. Obuwie skórzane, tylko dla szefa wioski, wszyscy chodzili boso.
Fajne adidaski.
Tutaj miejsce, gdzie spali na skórach. Macie przykład szafy, to tak zwana kerry do bicia, czyli zwinięte korzenie drzewa. Weźcie to w rękę. Patrycja, weź w rękę, uważaj, ciężkie. To broń była, tym się biło.
Takim dostać w łeb to taki ten.
Takim dostać to nie żarty.
Tak jak buława.
Patrycja?
Stój, Patrycja, tak?
Podłoga zrobiona z krowich odchodów. Możesz to podać, żeby zobaczyli.
Na ziemię.
Są to wypolerowane krowie odchody.
To? Tu na czym siedzimy?
Tak.
Tak, tak.
Wypolerowane.
To dźwięk, wszystko jest chłodno. Dlaczego? Bardzo dobra struktura tych traw.
To jeszcze chcę sobie zrobić.
Akustycznie jest dobrą izolacją. Pochłania dźwięk, ciepło zimą, chłód latem. Rozpalali ognisko, później zobaczycie w innych chatach. Dym szedł w górę, uszczelniał to wszystko tą swoją lepkością i zabijał komary. Oczywiście unosił się gdzieś tak wysoko. Tu wszyscy chodzili na kolanach. Macie po mojej prawej stronie jest to silos. Silos służył do przechowywania wszystkich gatunków zbóż, które zbierali. Przede wszystkim kukurydzy. To wisiało i tego typu trawa, jak dostała wody, pęczniała i robiło się to wodoszczelne. Po to był podwieszony, żeby robactwo w to nie właziło. Junior, na miejsce.
A to musisz bojówki zdjąć.
Zaraz, słuchajcie, nie rozpuśćcie wyobraźni za daleko. Pod ścianę, pod ścianę, pod ścianę. Pod ścianę. Powiem wam, jak w dawnych czasach wyglądała kobieta.
Może ja tu przejdę.
To zdejmij spodnie chyba, co?
Wyobraźnia. Musiała okazywać swoje wdzięki, a w ten sposób wdzięki okazywała nagimi piersiami. Zachęcała młodych mężczyzn do konkurencji.
Podasz.
Jeżeli było zimno, zakryta była tego typu skórzaną Z sukienką czy spódniczką? Spódniczką. Spódniczką. Także już macie tu frędzelki, skórzana spódniczka i w razie gdyby było zimno, tak owijana była trzecią warstwą na zimę.
Ale też do pasa.
Uwierzcie, tutaj pada śnieg.
Ale oczywiście piersi miała odsłonięte.
To co, wpada śnieg i tego?
Piersi odsłonięte. Dopiero potem, zaśnieżone.
Zaśnieżone.
Jeżeli pada, patrzcie z tym śniegiem, przestańcie. Jeżeli było zimno, to tak okrywano ramiona. Jeśli była panienką. Jak wyszła za mąż, zakryte miała już piersi takimi właśnie kocami, przewiązkami i tak dalej. Nakrycie głowy.
Z lisa.
I tu macie dziewczynę ze sutu wioski.
Szamana.
Byłabyś jedną z trzech kobiet tego człowieka.
Jak litewski wojownik.
Uzbrojona albo grałaby na takim instrumencie, który wygląda tak, o, to był kalabasz, naciągnięte ścięgno zwierzęce i dyndoliła sobie tam muzyczkę. Okay. Did you listen? Can you ask her that she's got that instrument to play over here?
Yes, she'll do that.
Are we gonna ask her?
She's already undressing her, then after that.
Słuchaj, jak ona rozbierze naszą koleżankę, bądźcie cichutko.
Yeah.
Ona zagra dla was na takim instrumencie tradycyjny dźwięki tych szczepów, czy muzykę, jak to nazwać. Bądźcie cicho.
You fine with this?
Okej, on wam poda napój. To smakuje jak mielone jabłka. Skosztujcie. Just pass it to them. To jest normalny napój.
A z czego naczynie?
Jest z gliny. Słuchajcie, cicho, cicho. Słuchaj. Tak w dawnych czasach, przełom XVI-XVII wiek, grali na instrumentach.